My wielokrotnie byliśmy w podobnej sytuacji jak Armenia dzisiaj. Byliśmy takim przedmurzem chrześcijaństwa, byliśmy otoczeni przez wrogów i myślę, że nasza historia zobowiązuje nas do takiego, a nie innego zachowania. Teraz oddam głos pozostałym mówcom. Najpierw poproszę doktora Jana Przybyła.
Czołem Wielkiej Polsce. Chwała chrześcijańskiej Armenii. Proszę Państwa, Ormianie to jedyna z wielkich nacji zamieszkujących Rzeczpospolitą, która nigdy Rzeczpospolitej nie zdradziła. Największa gmina ormiańska w Kamieńcu Podolskim. Ja się w Kamieńcu zajmuję od ćwierci wieku. Proszę Państwa, Ormianie utworzyli pierwszy profesjonalny wywiad. Zostali w Kamieńcu zdobytym przez Turków po to, żeby szpiegować dla Sobieskiego. I co? Wykryto grupę, Turcy ich wywieszali. Nigdy Polski nie zdradzili. Ja Państwu pokażę książkę, którą każdy Polak, uważam, <clears throat> każdy patriota powinien koniecznie przeczytać, bo my o tej właśnie nacji ormiańskiej, która przez wieki zamieszkiwała ziemię Rzeczypospolitej, tak mało wiemy. A to była tak liczna grupa narodowościowa. Dzisiaj w granicach Polski praktycznie jest tylko jedno takie większe miasto, w którym Ormianie stanowili jakąś siłę, Zamość. A kiedyś potężna gmina ormiańska we Lwowie, potężna gmina ormiańska w Kamieńcu Podolskim, potężna gmina ormiańska w Stanisławowie i w Jazłowcu. Proszę Państwa, to jest ta książka. Ormianie w dawnej Polsce. Autorka Maria Zakrzewska-Dubasowa. Tę książkę polecam i tę książkę, proszę Państwa, powinniśmy przeczytać, żeby się czegoś dowiedzieć o grupie narodowościowej, która tworzyła też i potęgę gospodarczą Rzeczypospolitej. Bo mało kto wie, że te słynne pasy szlacheckie, dopóki w osiemnastym wieku nie uruchomiono manufaktury w Słucku, to sprowadzali Ormianie. Szable zwana, zwane karabelami, takie pod, pod kontusz ozdobne, sprowadzali Ormianie. Buty safianowe szlacheckie sprowadzali Ormianie. Tytoń z krajów tureckich sprowadzali Ormianie i masę, masę innych rzeczy przez komorę celną w Żwańcu na Podolu, dwadzieścia kilometrów od Kamieńca, sprowadzali Ormianie. Jeszcze raz powtarzam, jedyna z tych dużych grup narodowościowych zamieszkująca Rzeczpospolitą, która nigdy tego kraju nie zdradziła, w przeciwieństwie do paru innych, którym dzisiaj rząd wchodzi w tylną część ciała bez mydła. Ormianie mieli kilka holokaustów. W tysiąc sześćdziesiątym czwartym roku padła stara stolica Armeniani. Wyrżnięto ludzi. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym piątym pada Kafa na Krymie. Potworna rzeź. Potworna rzeź Ormian. No i ta pierwsza wojna światowa. Ja tylko rzucę jedno do, do przemyślenia. Mi się głos łamie, jak ja to wspominam, bo ja to widziałem zdjęcia. Ja widziałem film.
Ludzi podkuwano jak konie. Wbija, przybijano im do stóp podkowy i kazano iść setki kilometrów. To tylko chciałem powiedzieć. Proszę Państwa, nie wolno nam patrzeć obojętnie, jak państwo, które wyrosło na rozboju. Turcja wyrosła na rozboju. Państwo tureckie powstało na zagrabionych ziemiach i przez setki lat utrzymywało się z rozboju, z, pod, z podboju obcych krajów, z, wy, z, z wysysaniem haraczów z tych krajów. Jak się skończyły podboje, to państwo zaczęło momentalnie podupadać, bo to, to był organizm zbójecki po prostu.
Handlowali Polakami.
Handlowano ludźmi jak bydłem, prawda? No i gdyby nie nasz Sobieski pod Wiedniem, to dopiero by Europa płakała. Dopiero by płakała. No teraz litować się, bo uchodźcy, bo tam... Proszę Państwa, jest taka książka Białe Złoto. Polecam tę książkę. Ja w tej chwili tłumaczę książkę o tym, jak Turcy i ich wspierani przez nich korsarze z wybrzeża berberyjskiego buszowali po Morzu Śródziemnym do lat trzydziestych wieku dziewiętnastego, napadając na wybrzeża Włoch, Hiszpanii, a nawet się zapuszczali w osiemnastym wieku do Islandii. Proszę Państwa, my musimy wiedzieć, z jakim przeciwnikiem zmaga się Armenia. Z przeciwnikiem, który jej przynajmniej trzy holokausty zafundował. Pamiętajmy o tym.